Projekt Inne Grodziskie to inicjatywa Pomorskiego Oddziału P S P D. Ośmiu piwowarów domowych zdecydowało się wziąć w nim udział i uwarzyć swoje wariacje na temat piwa grodziskiego. Ideą projektu było sprawdzenie i pokazanie, czy styl piwa grodziskiego jest na tyle plastycznym stylem, że można stosować wobec niego rozmaite wariacje. Na pierwszy ogień weźmy piwo browaru Kusy Purtk, Dyskobolia Grodziski Lager. Czyli to jest piwo grodziskie. Wydaje mi się, że zasyp tego piwa jest taki jak dla piwa grodziskiego, z tym, że z tą różnicą, że drożdże użyte do niego to są drożdże lagerowe. Nie wspomniałem, że piwowarem browaru Kusy Purt jest Mikołaj Bożeszkowski. Sprawdźmy, jaki jest kolor piwa. Jaśniutki, słomkowy, prawie niemal idealnie klarowny. Także można powiedzieć, że jeśli chodzi o wygląd, jest naprawdę super. Piana jest dość wysoka, dość obfita, średnio drobnopęcherzykowa. Piwo wygląda jak typowe grodziskie. A jak pachnie? Zdecydowanie czysty lagerowy profil z lekką nutą wędzoną, ale ta wędzonka jest naprawdę delikatnie zaznaczona. Niemniej wyczuwalna, ale też mamy taką fajną słodową słodycz, typowo lagerową, taką zbożowość, chlebowość. Bardzo przyjemny aromat. I czysty, czysty, przyjemny aromat. W smaku już wędzonka jest. Jest to taka charakterystyczna mm, mineralność, nie mylić z wodnistością, ale jest coś takiego właśnie rześkiego, orzeźwiającego w tym piwie. Tak jak w typowym piwie grodziskim. Bardzo czysty profil. To jest rzeczywiście takie... No, to jest grodziskie bez estrów, bez dodatkowych jakichś tam mm, wytworów fermentacji, czyli bardzo czyste, lagerowe grodziskie, więc jak najbardziej tutaj eksperyment się sprawdził, aczkolwiek przez tą czystość piwo może się wydawać trochę wodniste. Niemniej jest niesamowicie orzeźwiające. Wędzonka na średnim poziomie, nawet bym powiedział na niskim, ona jest tylko tak delikatnie zaznaczona, za to bardzo fajnie wchodzi po kilku łykach goryczka. Ona jest bardzo, mm, bardzo szlachetna, wyraźna, jest zaznaczona, ale nie jest mocna. No jest idealnie wkomponowana, jest, jest znakomicie pasuje do tego piwa, do jego woltażu, do jego mocy, do jego pełni. Można by, można by rzeczywiście pokusić się o robienie grodzisza na, na drożdżach lagerowych. Drugim degustowanym dzisiaj piwem będzie piwo Kolonia Grodziska Single Hop Marynka. Browar braterski Bam Bam. To jest browar Andrzeja Utnika. Kolonia Grodziska, czyli połączenie piwa grodziskiego z Kelszem, czyli piwem kolońskim. Piwo mocno wysycone. Tutaj z dna pokala bardzo takim dziarskim tempem bąbelki unoszą się do góry, tworząc całkiem ładną, też niezbyt wysoką, ale taką puszystą, średnio i drobno pęcherzykową pianę. Barwa również, tak jak w poprzednim wypadku, nieco opalizująca, ale słomkowa, bardzo ładna. Tu już mamy trochę, mm, trochę inny bukiet. On już nie jest taki czysty, jest trochę estrów, jest taka owocowość lekka, trochę jabłkowe. Aczkolwiek nie zielone jabłko, nie aldehyd octowy, tylko, mm, tylko bardziej mm, heksanian etylu, czyli czerwone jabłuszko. Takie dojrzałe owoce, trochę poziomka. Wędzonki w aromacie nie ma praktycznie w ogóle. Albo i w ogóle. Tu dominuje aromat owocowy czerwonego jabłka. Również w smaku jest trochę taki, mm, taki trochę kompotowy, w sensie jak kompot z jabłek czy kompot z gruszek. Natomiast wędzoności tutaj w ogóle, w ogóle nie ma. Kolejnym piwem jest piwo mojego autorstwa Wodnik Witold, czyli połączenie Witbira i piwa grodziskiego, ekstrakt siedem i siedem, alkohol trzy zero. W zasypie pół na pół słód grodziski i pszenica niesłodowana, oczywiście przyprawy, kolendra, skórka gorzkiej pomarańczy i rumianek. Aromat to przede wszystkim skórka pomarańczy i kolendra, czyli zdecydowanie witbirowy charakter. Kolor jest no, słomkowy, żółty, mocno opalizujący. Piwo jest dość mocno zmętnione, co jest też wynikiem tego, że było nieco przegazowane, więc przy otwieraniu się te osady wszystkie wzburzyły. No ale jak na Witbira można to zaakceptować. Na grodziskie byłoby zbyt mocno zmętnione. Więc można powiedzieć, że wygląd <laughs> jakby powziął od Witbira. Podobnie piana, taka dość średnio wysoka, średnio i drobnopęcherzykowa. Może niezbyt zbitej, niezbyt trwałej konsystencji, ale może być. Tak jak mówiłem, aromat przede wszystkim witbirowy, wędzonki tutaj za wiele nie ma.
Ona dopiero się może pojawi dopiero w miarę ogrzewania, natomiast na pewno jest w smaku. W smaku jest wyraźne połączenie nuty wędzonej z nutą cytrusową, kwaskową. Piwo jest, znaczy wyraźnie w piwie czuć yy, skórkę gorzkiej pomarańczy. Yy, Jest też taki kwaskowy, yy, wręcz nawet trochę cytrynowy, nieco ściągający finisz. Piwo jest generalnie bardzo wytrawne. No i, i pod koniec jest dosyć, yy, dosyć cierpkie. To pewnie nie każdemu przypadnie do gustu. No ale pije się bardzo dobrze, trzeba przyznać, że jest bardzo pijalne, bardzo orzeźwiające. Aczkolwiek no, zdecydowanie bliżej mu do Witbira niż do piwa grodziskiego. No i możemy jechać z następnym piwem. A jest to Kapitan Żbik. Kapitan Żbik pomoże Ci. I to jest Żytogrodzisz. Czyli piwo grodziskie i piwo żytnie w jednym, czyli żytnie grodziskie. Browar domowy Dno Bojlera. Piwowarem jest <clears throat> Aleksander Hejna. U. Olek mówił, że część butelek mu się nie nagazowała. Na spotkaniu miał nagazowane, natomiast teraz jak na złość dostałem nienagazowaną. No ale trudno. Eee, trochę szkoda, bo to jednak dosyć diametralnie zmieni obraz tego piwa. No, jak oceniać grodziskie bez gazu i bez piany? Na pewno nie jest to łatwe. No to skupmy się na kolorze. Kolor jest słomkowy, ale nie aż tak jasny jak w tych poprzednich grodziszach. Zdecydowanie ciemniejszy, on już nawet wpada w złoto i jest lek- lekko, bardzo lekko opalizujący, ale i tak bardzo, bardzo klarowny, jak na piwo grodziskie i żytnie. No to naprawdę klar jest spory. No tu po prostu <laughs> to jest aromat soku jabłkowego. To jest tak, jakbyście sobie kupili sok w kartonie, otworzyli, nalali do szklanki. Sok jabłkowy. Naprawdę. Z taką nutą lekką słodową, ale jednak nuty jabłkowe, ale takie czerwone, dojrzałe jabłko tutaj dominuje. No, bez wysycenia trudno określić. Natomiast mm, ten słód żytni jest wyczuwalny. To piwo jest dość takie oleiste, takie może nie kisielowate, ale ma taką y, specyficzną strukturę. Tym bardziej przy tak niskim balingu, mm, no czuć, że tutaj jest, jest ten słód żytni dodany. No, szkoda, że piwo nie jest wysycone, bo myślę, że, że byłoby bardzo orzeźwiające, bardzo pijalne. Co prawda od grodziskiego odchodzi dość daleko, bo ani wędzonki tutaj nie czuję, Chociaż może trochę jest, może jest. Tak się skupiłem na tym jabłuszku, że, że zapomniałem, ale rzeczywiście jest. Jest trochę wędzonki, ale ona jest bardzo, bardzo z tyłu. Podobnie w smaku, też, też gdzieś tam majaczy, ale w tle. W smaku to jest taki właśnie napój słodowy mm, z taką właśnie nutą jabłkową. No i kolejne grodziskie. Już teraz przechodzimy do tych takich trochę bardziej hardkorowych klimatów. Tak sobie akurat podzieliłem kolejność, że, że na początek będą te takie bardziej delikatne, a tu już na koniec mamy coraz bardziej podkręcane tempo. No i właśnie, nadszedł czas na piwny ul, gdzie warzy Łukasz Pawlak i jest to whisky grodziskie, czyli piwo grodziskie, ale ze słodem wędzonym torfem. Chociaż jeśli dobrze pamiętam, to yy, tu było pół na pół torfem i tak, było chyba pięćdziesiąt procent torfem i pięćdziesiąt procent dębem. Bardzo klarowne, na razie najbardziej klarowne, wręcz idealne, idealnie klarowne, jaśniutka słonkowa barwa, piana nie za wysoka, ale no taka średnio drobnopęcherzykowa. W zasadzie wszystkie te piwa mają bardzo podobną pianę, podobne wysycenie, no może poza tym kapitanem Żbikiem. Aromat torfowy, zdecydowanie świeżo położony asfalt, przepalony kineskop, jakieś bandaże zużyte, tego typu klimaty. No tu również mamy, huh, no <laughs> jest, jest naprawdę mocno, mocno torfowe, mocno wędzone. Zdecydowanie tutaj yy, charakter wędzonki dębowej został zniwelowany. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie. Dla tych, którzy lubią tego typu wędzonkę, jak najbardziej ok. Jest, jest zabawa, tak? Jest, jest ciekawie. Aczkolwiek ze względów praktycznych, no to nie chciałbym, żeby piwo grodziskie tak smakowało. No niestety, tak jak, jak, jak jestem zwolennikiem właśnie torfowej wędzonki, tak ni cholery ona mi się nie kojarzy z jakimś orzeźwieniem, z jakimś czymś. No ona po prostu jest ciężka, jest taka... No, gryzie mi się po prostu charakter wędzonki z charakterem piwa, więc tutaj mi to do końca nie leży. Znaczy smakowo tak, ale jakby pragmatycznie nie, nie, nie bardzo. Nie widzę w tym zbyt wielkiej przyszłości. Ale no znowu trzeba powiedzieć, że piwo jest bardzo udane, bo jest takie, jakie miało być. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jest bardzo smaczne.
No, nie nazwałbym go orzeźwiającym, ale na pewno bardzo smacznym. Lecimy dalej. Szóste już piwo. I to jest piwo, które wzbudzało na pewno największe zainteresowanie, największe kontrowersje. Już sama etykieta bardzo zachęca. Nazwa Grodziskie mówi nam, że jest to Grodziskie Berliner Weisse. osiem procent ekstraktu, trzy procent alkoholu, słód grodziski Weyermann, chmiel Sorachi Ace, drożdże F M pięćdziesiąt jeden, czyli Fermentum mobile i bakterie Lactobacillus casei. To są bakterie pozyskane z probiotyku, więc też swego rodzaju eksperyment. Browar Bąbel, piwowarem jest Tomasz Bieńkowski. No i znów, co mamy? Kolor, jasna słomka, mocno opalizujący, bardzo zbliżony do Witbira grodziskiego. Jest zdecydowanie jaśniejszy niż reszta i zdecydowanie bardziej zmętniony niż reszta. Mocno wysycony, głośno tutaj pracuje piana, piana niewysoka, no, standardowo, średnio drobnopęcherzykowa, nie ma się tutaj za bardzo co, w co zagłębiać. No, <laughs> aromat, który mi się kojarzy osobiście z nie, nie tyle wibowitem, co takimi oręża-, orężatkami w proszku, takimi kwaskowymi. A to właśnie za sprawą y, tych, tych y, bakterii kwasu mlekowego w połączeniu z, z chmielem Sorachi Ace, który też daje bardzo ciekawe, bardzo nietypowe i charakterystyczne nuty. Jest taka trochę multiwitamina, no taki, taka właśnie orężatka w proszku, no co tu dużo mówić. Jest lekki kokos, też taki właśnie od tego chmielu Sorachi Ace. No, bardzo intrygujący aromat, aczkolwiek nie czarujmy się, z grodziskim nie ma <laughs> kompletnie nic wspólnego. Wędzonki tutaj w ogóle nie czuć. Mocny, mocna kwaskowość, taka jak witamina C rozgryziona. Nie jest to na takim aż wysokim poziomie jak w oryginalnym Berliner Weisse, natomiast jest wyraźna, mocna, mocna kwaskowość. Piwo bardzo orzeźwiające, bardzo rześkie. Choć obawiam się, że po dużych ilościach, no to zgaga by mnie wykończyła. No, tak jak mówię, grodziskiego piwa, no to tutaj z grodziskiego piwa jest tylko, są parametry.
Może trochę barwa. Jeśli by brać za wzór piwa na przykład grodziskie według Pinty, to tak mniej więcej wygląda. No i już powoli zbliżamy się do końca. Przedostatnie piwo, Grodzisz Red Ale. To jest piwo, z którym ja wiązałem najmniejsze oczekiwania. No bo Red Ale, no to wiadomo, karmel, nuda, słodowość, melanoidyny jakieś tam. Generalnie totalnie nie moje klimaty. Natomiast ono okazało się największym zaskoczeniem. Zaraz powiem dlaczego. Kolor przy tak wąskim szkle ciężko określić. No ale jest, wpada, wyraźnie wpada w czerwień, w, taką, w taki brąz. Ciemno-złoty, ciemno-bursztynowy, jak najbardziej się łapie. Piana, jak widzicie, obfita, bardzo ładnie zbita, <clears throat> drobno, średnio pęcherzykowa, piwo mocno wysycone. No jeśli chodzi o wygląd, naprawdę jest klasa. Aromat. Potężna, znakomita wędzonka. To jest piwo na słodzie wędzonym własnoręcznie. W smaku jest, jest mocna podbudowa karmelowa, słodowa. Na pewno nie jest to piwo orzeźwiające, nie jest to bardzo rześkie, tak jak większość pozostałych, ale na pewno ma coś w sobie i zdecydowanie jest jednym z ciekawszych, z ciekawszych wariacji. Na pewno najbardziej wędzone piwo w całej stawce. I to jest taka wędzonka oscypkowa. Tak naprawdę bardzo przyjemna, bardzo intensywna. A jeszcze nie powiedziałem, piwo uwarzył Maciej Rzewuski. Z tego co wiem, on chyba nie ma nazwy swojego browaru. No ale nie trzeba mieć nazwy browaru, żeby mieć dobry browar, bo naprawdę piwo jest wysokiej klasy. No i na zakończenie piwo pomysłodawcy całego zamieszania, Łukasza Szynkiewicza z browaru Absztyfikant. Jedna noc w Nowym Porcie, czyli Grodziskie Stout. No, barwa nieprzejrzyście czarna, piana wysoka, drobno pęcherzykowa. Piwo prezentuje się jak rasowy stout. W aromacie fantastyczny zapach czekolady, słodów palonych, kawy, ale najbardziej czekolady, mleczna czekolada, znakomity, znakomity aromat. No, niestety nie ma wędzonki, została zdominowana przez słody palone, no ale trudno, coś za coś. Rasowy dry stout.
Wytrawny, mocno palony, czekoladowy. No, naprawdę znakomite piwo. To jest... To, to piwo smakuje jak rasowy dry stout, jedenastka, dwunastka. W ogóle nie wiem, czy bym, czy bym się zorientował, że, że to ma tylko niecałe osiem B L G. Fakt, jest może taka nuta lekko wodnista, ale no, w dry stoutach też to się zdarza. To jest po prostu bardzo wytrawny styl i nawet dwunastki potrafią czasami być wodniste. Świetny stout. Niestety trochę za mało ma wspólnego z grodziskim. No także, skoro to już jest ostatnie piwo, mogę powoli podsumować jakby moje spostrzeżenia z całego projektu. Muszę przyznać, że piwa naprawdę wszystkie stały na bardzo wysokim poziomie. No, może poza tym fuck-upem z niedogazowaniem, ale uwierzcie mi, że nagazowane piwo Kapitan Żbik było naprawdę w porządku. Wszystkie piwa były na bardzo wysokim poziomie, naprawdę były bardzo smaczne, bardzo ciekawe i muszę stwierdzić, że grodziskie jako styl jest naprawdę niezwykle plastycznym, niezwykle fajnym i wdzięcznym stylem, jeśli chodzi o rozmaite wariacje, o rozmaite eksperymenty. Aczkolwiek, co dało się też zauważyć przy kilku tutaj obecnych piwach, yy, trzeba uważać, bo jest to jednak styl, który jest bardzo łatwy do zdominowania. Szczególnie w połączeniach z tak bardzo yy, wyrazistymi właśnie stylami jak Berliner Weisse, czy jak, czy jak Stout, czy jak Witbier. No trzeba uważać, żeby ten drugi styl po prostu nie przykrył tego, co, co jednak chcemy, żeby zostało. Żeby nie przykrył tego grodzisza w grodziszu, tak? Żeby jednak yy, biorąc łyk, czy wąchając piwo, cały czas wiedzieć, że kurczę, to jest grodzisz, tylko w takiej bardzo fajnej wersji. Więc zdarzyło się parę bardzo fajnych piw, które jednak trochę tego grodzisza przyćmiły, no i on gdzieś tam się zgubił. Także to jest wszystko do zrobienia, ale jednak trzeba, to wymaga pewnej wprawy, delikatności, jakiegoś wyczucia, żeby dobrze te różne składniki w tym piwie zbalansować. Szczególnie właśnie to się tyczy wędzonki, która naprawdę jest bardzo ulotna i nawet w czystym grodziskim wędzonka nie jest wcale jakoś mega wyrazista, więc tu musimy wziąć poprawkę na to, że jak dodamy do, do piwa jeszcze jakieś in, inne składniki lub zrobimy jakąś wariację na jego temat, to ta, grodzisk-, ta goryczka piwa grodziskiego może gdzieś przepaść.
Także projekt na pewno bardzo udany, na pewno bardzo ciekawy, niosący wiele, wiele różnych fajnych obserwacji. Także bardzo się cieszę, że udało się pokazać styl grodziski od właśnie tej strony otwartego stylu na rozmaite wariacje. Uważam, że nie ma sensu się trzymać jakoś ortodoksyjnie tego jednego, jedynego e, jakby prawidłowego, prawilnego stylu. Oczywiście o nim nie należy zapominać. Ten ortodoksyjny styl też jest bardzo ważny i trzeba go pielęgnować. Ale oprócz tego trzeba się też bawić konwencją i bawić się tym stylem, rozwijać go w rozmaite kierunki. Jak widzicie, dało się przeprowadzić projekt bez grodziskiego I P A, bez grodziskiego A P A, bez amerykańskich chmieli. Pijcie piwo grodziskie, bo to jest naprawdę świetny styl, szczególnie na tą porę roku. Jest to nasz piwowarski skarb polski, który należy pielęgnować, który należy wspierać. No jest to naprawdę fajne, niskoalkoholowe, smaczne, izotoniczne piwo. Wasze zdrowie, świętujmy święto piwa grodziskiego. Ja pewnie jeszcze dzisiaj sobie poświętuję.